Siemanko, z tej strony Wafergix, a są R P G od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. Dzisiaj natomiast dzień dwudziestego sierpnia dla zuchwałych. A pytanie to, jaki największy komplement usłyszałeś od innej osoby grającej lub mistrzującej? Yy, no cóż, ja zaczynałem od tego, że grałem, no dobra, najpierw z takimi zupełnymi obcymi i różnie to było. Potem grałem przez długi czas w, jednym, w jednej ekipie i dopiero gdzieś tam w dwa tysiące dwudziestym trafiłem na RPszkownię i tam zacząłem grać trochę bardziej, no właśnie, tak jak teraz lubię, wyczynowo. I gdzieś tam przewijały się w mojej R P G-owej karierze różne komplementy takie, których nie byłem pewien, które w jakiś sposób czułem, że wynikają bardziej może z, znaczy, że są niezasłużone, że są przypadkowe, intuicyjne, gdzieś tam mówione, być może dlatego, że no, jestem osobą taką dość przyjazną, która eh, ludzie raczej mnie lubią, mało kto się mnie o coś czepia, czy, czy, czy nie wiem, atakuje. Więc y, z tego względu czasem ludzie po prostu mówili mi miłe rzeczy. A mimo że ja na przykład czułem, no to też jakiś taki wewnętrzny perfekcjonizm, ja na przykład czułem, że mogło być lepiej, że tu mi nie poszło i tak dalej. To, stan-, to taki standard w zasadzie, zwłaszcza przy e, prowadzeniu gier. Ale muszę powiedzieć, że od e, jakiegoś czasu grałem w gronie bardziej, e, bardziej takich, hmm, jak to powiedzieć, zaawansowanych, wybrednych może, o osób, które są bardziej wybredne, bardziej, em, nawet nie wybredne, po prostu wiedzą, po co grają, w co grają, e, gdzie popełniam błędy, widzą to dużo, dużo, dużo lepiej, bardziej mm, i są też, jak to powiedzieć, bardziej wokalne w swojej, w tym, w tym, w tych swoich oczekiwaniach, wymaganiach em, i ewentualnym niezadowoleniu. Więc w takiej grupie rzeczywiście czuję, że tu to zaufanie jest wysokie, że możemy sobie powiedzieć wszystko, że mogą mi powiedzieć, ile błędów porobiłem, jak się bardzo nie przyłożyłem do grania tym razem. I w takim gronie e, każdy komplement jest na wagę złota i tak jakby każdy komplement jest rzeczywiście e, przeze mnie odbierany jako okej, to te, teraz zrobiłem dobrą robotę. I chyba takim największym komplementem było dla mnie i do dziś pamiętam głównie ten komplement. Już szczerze przyznam, że nie pamiętam dokładnie, za co go otrzymałem, ale kiedy pierwszy raz N F G powiedziała po sesji, tak na łamach całej grupy nawet, tak było, powiedziała, no, Wafer się postarał. I, i to był ten największy komplement, jaki usłyszałem. To znaczy ten, który, może on nie był jakiś super niesamowity pod względem treści, ale ten komplement najbardziej tak jakby do mnie trafił i jest dla mnie najważniejszy i naj-, najcenniejszy, bo wiem, że to nie jest coś łatwego, co, co przychodzi tak o, że trzeba sobie na ten komplement zapracować. Tyle chyba ode mnie. Do usłyszenia jutro.